Czterech zawodników przy stole. Zadaniem każdego z nich jest jak najszybsze pozbycie się 14 wylosowanych płytek z cyframi, które należy układać w określonej kolejności. Tak w skrócie można opisać reguły gry rummikub. Świetnie znają ją uczniowie zespołu placówek edukacyjnych. Odbywa się tu Szkolna Liga Rummikub.
Rywalizujemy ze sobą między klasami, kolegami. Układamy liczby według kolorów, kolejności.
Najlepiej te same kolory lub te same liczby położyć koło siebie, bo jak zobaczy się coś to można łatwiej znaleźć i położyć.
Zależy od tego, jaka liczba się wylosuje z worka, jeśli nie mamy jakiejś opcji, by móc położyć na stół. No i też nasze myślenie, żebyśmy mogli przeanalizować to, co mamy przy sobie, a to, co już jest wyłożone na stole.
Inauguracyjny turniej drugiego sezonu Szkolnej Ligi Rummikub przyciągnął 40 uczestników. To uczniowie Szkoły Podstawowej nr 4 Specjalnej i 15 Liceum Ogólnokształcącego Specjalnego. W organizację wydarzenia poza kadrą pedagogiczną zaangażowani byli także uczniowie Szkoły Przysposabiającej do Pracy nr 2.
Pomagamy jako SPDP w wyliczaniu punktów i imionach. Jak wygrają, to podnoszą rękę i tłumaczymy. I my zliczamy punkty i wtedy wiemy, kto wygrał, kto przegrał.
Rummikub to gra, która poza dobrą zabawą daje uczniom ze szczególnymi potrzebami szansę na rozwój.
Logiczne myślenie przede wszystkim, szybka reakcja. Dzisiaj uczniowie jeszcze nie grają na czas, ale od następnego spotkania każdy uczestnik będzie miał jedną minutę, więc w momencie, kiedy inni uczestnicy grają, ja już muszę myśleć, jaki mogę wykonać kolejny ruch. Także strategii, kombinatoryki, tak? Także tych umiejętności w szczególności.
Bardzo ważny w takich turniejach jest również element socjalizacji.
Sprzyja również tworzeniu pewnych więzi, bo to chyba jest też ważny element, żeby gdzieś w tej rywalizacji, ale jednak takiej trochę edukacyjnej, spotkać się, trochę porozmawiać o tym, co dzisiaj na podwórku, ale jednak cały czas ćwiczyć ten mózg.
Podczas inauguracyjnego turnieju Szkolnej Ligi Rummikub w Zespole Placówek Edukacyjnych nie brakowało emocji. Do końca sezonu odbędzie się jeszcze 8 takich spotkań. Najlepszych zawodników poznamy w czerwcu.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.